Witajcie, moi drodzy przyjaciele, na dzisiejszym filmie, w którym chciałbym odpowiedzieć na pytanie, które dostałem od osób wspierających mój kanał. Pytanie dotyczyło chowu przemysłowego, zjadania zwierząt, czyli to będzie takie pytanie o wegetarianizm, a poza tym ja tak czuję, że mistrzowie w tym miejscu, a konkretnie czuję najbardziej Saint Germaina, chcieliby poruszyć po prostu generalnie temat śmierci, zabijania. Moi drodzy, święci oraz umiłowani przyjaciele, czy śmierć, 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 czy śmierć jest kiedykolwiek uzasadniona? Czy ktokolwiek zginąć potrafi? Usłyszysz wewnątrz siebie dwie odpowiedzi, całkowicie sprzeczne ze sobą, których nie sposób jest pogodzić. Pierwsza z tych odpowiedzi, która może nasuwać ci się prawie automatycznie, jest następująca. Tak, owszem, jesteśmy ciałami. Ja jestem tym ciałem, tym ciałem. Ja jestem jakimś tam ciałem. I w momencie, jak ciało ginie, ja również. Z tego powodu ja, ciało, jesteśmy uwięzieni i z tego powodu mamy prawo czuć się zagrożeni i z tego powodu możemy, kiedy będzie to nam wygodnie, kiedy my sami tak stwierdzimy, że to jest właściwe, możemy zacząć niszczyć inne ja ciała. Na przykład, kiedy jestem głodny, mogę zjeść inne ja ciało. Na przykład, kiedy ktoś zagraża mojemu domowi, mam prawo zastrzelić to ja ciało. Bardziej subtelny przykład. Kiedy ja ciało jest chore, opanowane przez inne drobne ja ciała, tak zwane bakterie, mam prawo je zniszczyć, bo one chcą zniszczyć mnie. To jest jeden z punktów widzenia i stworzysz w którymś momencie taką kreskę, po której stwierdzisz, niszczenie tych ja ciał jest w porządku, na przykład niszczenie bakterii jest jak najbardziej w porządku, lub zjadanie ryb, lub kurczaków, lub świń, a jak jesteś w jakimś odległym kraju, to może i fok, pies, psów, kotów. To jest tylko kreska, kreska, kreska podstawiona w umyśle, która stwierdza, możemy zgładzić te ja istoty, A tych drugich powinniśmy nie ruszać. Poza tym oczywiście należy osądzać tych, którzy zgładzają istoty, które są po drugiej stronie kreski, w tym tabu społecznym, do którego my się nie zapuszczamy. Czyli na przykład mamy prawo osądzać Azjatów, którzy zjadają naszych przyjaciół w postaci psów. Mamy prawa ich osądzać, bo to jest odrażające, to jest złe, to jest paskudne, to jest nieludzkie, to jest potworne. Hmm. Ale w momencie, kiedy nasi żołnierze strzegą naszych własnych granic i na przykład kogoś zastrzelą, to jest całkowicie w porządku, bo to był nieuczciwy bandyta, albo najeźdźca, albo inny perfidny człowiek. W którym miejscu, w którym miejscu, w którym miejscu w tej ludzkiej perspektywie postawisz kreskę, oddzielisz dobre, niedobre, właściwe, niewłaściwe? Ja w ogóle nie odnoszę się w tym miejscu, moi drodzy przyjaciele, do zasadności, do zasadności, do zasadności tak zwanych zabójstw. Czy to roślin, zwierząt, czy ludzi. W ogóle się do tego nie odnoszę. To wszystko jest podział i kreska w umyśle, w zależności od tego, gdzie się urodziłeś na waszej planecie i w jakich czasach w innym miejscu umiejscowisz tą kreskę. I może teraz faktycznie, faktycznie, faktycznie na waszej planecie ta nietykalność cielesna przesuwa się coraz bardziej i obejmuje coraz więcej istot. Nie znaczy to, nie znaczy to, nie znaczy to, że moralnie jesteście w jakikolwiek sposób wyżsi. Lub też czy macie rację. Tu w ogóle nie chodzi o rację. Na podstawie konstruktu zwanego czasem, który jest w całości nierzeczywisty, rzucasz sąd na temat siebie innych istot, na temat ludzi. Który fragment tego snu jest prawdziwy, mój przyjacielu? Który fragment? A jeżeli jest prawdziwy taki fragment, na przykład śmierć, no to dlaczego do diaska zabijesz jakąkolwiek istotę, jeżeli sam nią jesteś? Jeżeli sam nią jesteś. Może od tego momentu powinieneś nie nastąpić nawet na żaden kwiatek, na żadne źdźbło trawy, na żadną mrówkę, bo jesteś tak święty, tak uniesiony, że nie będziesz tego już więcej robił.
W którym miejscu postawisz kreskę, przyjacielu? W którym miejscu? A może tej kreski nie ma wcale? Może istnieje możliwość, perspektywa. Słuchajcie, od teraz ja nie oceniam tego, co widzą oczy ciała w złudzeniu w formie. Po prostu nie będę tego oceniał i nagle okaże się, ku mojemu zdziwieniu, że jest tylko wieczne pole życia. Całkowicie, całkowicie, całkowicie niepodzielne, nie posiadające żadnego fragmentu, nie posiadające ani początku, ani końca. W jaki sposób przenieść tą duchową prawdę na tak zwany poziom praktyczny, na poziom waszych uczynków, na poziom tego, co czynicie lub tego, czego nie czynicie. Jeżeli nie jesz mięsa, bo ci jest z tym lepiej, bo czujesz się w ten sposób bliższy Boga, bo jesteś silniejszy, bo możesz więcej, bo potrafisz wyrażać się w sposób bardziej intensywny, kto ci broni? Ale w momencie, kiedy w twój umysł wkrada się osąd, o ja jestem ten wyższy, o ja jestem ten mocniejszy, ja jestem ten, który ma autorytet moralny, bo tamci ludzie robią źle, a ja robię właściwie i ja to wiem, bo ja tak wiem, bo dla mnie to zadziałało. A na przykład u Eskimosa liście tak średnio rosną. I co jemu przyjdzie jeść? Jeżeli nie doszedł w swoim rozwoju duchowym do poziomu odżywiania się praną, co on ma włożyć do ust? Czy myślisz, że człowiek w swojej brutalności jest taką kanalią, że rzuca się krwiożerczo na biedną fokę i rozrywa ją na szczępy, bo jest bestialski? Czy też może w miłości do siebie, ale również do tej ofiary, która nie jest ofiarą, lecz daniną, w miłości jest w stanie przyrządzić zwierzę, ugotować je, dać swojemu, swojej rodzinie. To jest możliwe. To, że kurczaki masowo są zabijane w waszych fabrykach, które produkują mięso, czy to jest zrobione z miłości?
Jedna, dwie, może trzy osoby pracujące w tych miejscach. Może faktycznie lubią mięso, lubią jego smak, lubią zapach i nie ma w tym nic złego. Ale cała reszta robi to albo z chęci zysku, albo z lęku. Z tych dwóch. Tak więc jeżeli z lęku, z lęku, z lęku przed tym, że nie dostarczysz swojemu organizmowi wystarczającej ilości białka zwierzęcego, które, jak udowodniono wielokrotnie, było po prostu wymysłem, wymysłem, wymysłem paru umysłów, które niewiele widziały i które nie rozumieją tego, że człowiek jest w stanie odżywiać się czymkolwiek, gdzie tylko znajduje się miłość. Gdzie znajduje się miłość, moi drodzy przyjaciele? Może nie ma jej wcale, może nie jest w ogóle możliwa postawa pełna miłości, w której będziesz na przykład kochał i tych, co jedzą mięso, i tych, którzy go nie jedzą. Może to jest całkowicie niemożliwe, bo wiecie, ta gruba kreska w twoim umyśle, która oddziela, co jest właściwe od tego, co jest niewłaściwe, musi istnieć, bo ona jest taka rzeczywista, taka prawdziwa, taka cenna. Co cenisz bardziej? Prawdę i pokój? Czy swój własny podział, który wykreowałeś we własnym umyśle, dzieląc coś, co jest niepodzielne, na dobre i na złe? Co cenisz bardziej? Swój podział czy pokój? Jeżeli swój podział, nie jesteś w stanie zrozumieć tej nauki i najlepiej zrobisz po prostu dając sobie z nią spokój na zawsze. Jeżeli zaś to, co teraz mówimy, uwalnia cię od tego podziału, nie tylko w kwestii jedzenia czy niejedzenia mięsa, lecz w każdej innej, to czy nie rozumiesz, że dotarłeś w tym momencie do sekretu, do środka, do królestwa, które jest po prostu brakiem podziału? Patrzysz na to doświadczenie i czujesz, jest dla mnie okej zjeść ten produkt. Nie jest dla mnie okej zjeść ten produkt. Jest dla mnie okej, żeby być tak zwanym grabarzem i odprowadzać tych tak zwanych innych ludzi, to inno ja, na ten drugi świat, który jest tym samym światem, który oznacza ni mniej, ni więcej, nic się nie stało. Nic się nie stało. Ktoś po prostu zrzucił z siebie łuskę ciała. Przepoczwarzył się w coś, czym cały czas był. Zrzucił, zrzucił z siebie Ograniczenie. Czy to oznacza, drodzy mistrzowie, że możemy strzelać do ludzi? Czy to jest z miłości? Czy to jest z miłości? Czy zabijanie jest z miłości? Zastanów się, proszę. Miłość niczego nie wyklucza, niczego nie odrzuca, tak więc może czasami przejdziesz koło strzelnicy lub koło myśliwego i poczujesz miłość. Miłość. Miłość tej osoby. Miłość do tego, co robi. Część z was, moi drodzy przyjaciele, ma we własnym umyśle bardzo grube, ciasne siatki podziału. Macie poszatkowany umysł. Dobre, niewłaściwe, trochę dobre, mniej dobre, super, tam dążymy, nikogo tam nie ma. I to tragiczne, gdzie zazwyczaj umiejscowiacie samego siebie. Takie więzienie, takie kraty. Wyjdź z tych krat, przyjacielu. Zrzucając, zrzucając osąd. I jeżeli możemy dać wam jakiekolwiek prawidła, to będą one następujące. Cokolwiek czynisz, rób tylko i wyłącznie z najwyższej miłości, z najwyższego poczucia dobra. Jeżeli nie jesteś w którymś momencie pewny, gdzie leży ta miłość, ten pokój, to spróbuj, spróbuj, spróbuj ją odnaleźć. Eksperymentuj. Czyń zmiany w swoim życiu i patrz, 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 patrz na owoce. Czy doświadczenie miłości i pokoju powiększa się w tobie i czy przelewa się z ciebie samo na otoczenie. Jeżeli tak jest, to znaczy, że kroczysz we właściwą stronę. Jeżeli tak nie jest, ponownie spróbuj. Po prostu spróbuj zacząć czynić inaczej, bo może, może, może będzie tak dla wielu spośród was, że faktycznie odstawicie to tak zwane mięso, przynajmniej w dziewięćdziesięciu procentach. Będzie wam po prostu lepiej. Będziecie się lepiej czuć. Będziecie się czuć bliżsi Stwórcy, ale jednocześnie nie będziecie odrzucać, atakować, krytykować tych, którzy spożywają. Spróbuj, spróbuj, spróbuj i zobacz, zanim osądzisz. Ale jednocześnie wiedz proszę, że prawdziwa, prawdziwa, prawdziwa wolność leży Poza więzieniem, kratami osądu, który zaległ się móc w świętym i całkowicie niewinnym umyśle Chrystusa, którym Ty cały czas, mój święty przyjacielu, jesteś. Kochamy Was. Amen.